Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Agnieszka, prowadzę kanał Aga Poleca i zapraszam Was dzisiaj na film niekosmetyczne odkrycia roku dwa tysiące dwudziestego piątego i zapachy. Zaczynając, tak podzieliłam sobie na części, powiedzmy, ten film i chciałabym troszeczkę Wam powiedzieć na temat tego, co, czym się inspirowałam, co lubiłam w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, na co zwróciłam uwagę i może ktoś też się zainspiruje. Przede wszystkim, jeżeli chodzi na przykład o część dom i styl życia, to ja mogę od siebie polecić wspólne gotowanie z rodziną. Słuchajcie, to nie jest coś, co mogę pokazać, albo chociaż mogłoby to być prezentem też, jeżeli ktoś lubi oczywiście tą stronę, bo istnieją takie vouchery na przykład na mm, wspólne wyjście na jakieś gotowanie, na tworzenie sushi, czy na y, wspólne tworzenie, nie wiem, czekolady. Y, mogą być bardzo fajnymi prezentami, jeżeli ktoś oczywiście interesuje się tym, no bo to musi być warunek. Natomiast ja w tym roku rzeczywiście y, wraz z moim synem postawi-, no, no, postawiliśmy przede wszystkim na y, wspólne gotowanie. To bardzo zbliża naprawdę. Mój syn jest już studentem, więc też ma mało tego czasu, więc gdy ma go trochę więcej, to korzystamy po prostu i rodzinnie coś robimy. Robimy wspólnie dania kuchni włoskiej, parzymy wspólnie kawę, robimy na przykład wspólnie cynamonki, czy lepimy pierogi. To bardzo zbliża, jest czas na wspólne rozmowy, których teraz po prostu ludzie często mają bardzo mało. Jest ten pęd życia, jest bardzo mało tego czasu dla, dla rodziny i uważam, że naprawdę można w ten sposób bardzo fajnie spędzić razem czas. Oczywiście ten czas można spędzić różnie, no, w zależności od możliwości, aktywności, mm, wspólne wyjścia, wspólne, nie wiem, ślizgawki, narty, łyżwy, jeżeli jest możliwość, sanki, jeżeli jest śnieg oczywiście, czy przebywanie na basenie. Natomiast no, my tutaj, zwłaszcza w okresie takim zimowym, kiedy no, gorzej się poruszać, ja mam też osobiście duże problemy z kolanem, to właśnie stawiamy na taki, gdy mamy czas wolny, to coś robimy wspólnie razem. Wspólnie gotujemy, potem też wspólnie zmywamy, rozmawiamy. To jest naprawdę bardzo, bardzo ważny czas, żeby wtedy odłożyć ten telefon, odłożyć, chyba że no jest potrzebny do przepisu, odłożyć inne sprawy i po prostu być ze sobą, bo to jest naprawdę kluczowe i bardzo, bardzo ludziom moim zdaniem tego brakuje, więc szukajcie dla siebie też fajnego, wspólnego spędzania czasu, czy to z rodziną, czy z przyjaciółmi, a nawet samemu ze sobą, bo też można sobie zorganizować jakiś fajny czas, żeby po prostu robić coś innego niż tylko na przykład scrollować telefon, bo, bo, no, bo to jest ważne, żeby po prostu razem, razem ze sobą być i żeby to życie tak płynęło wspólnie. Kolejną część, jaką tutaj podzieliłam, to jest kultura i rozrywka. I tutaj wpisałam filmy i seriale, które oglądałam w tym roku, które mi się tak może bardziej, o których może bardziej coś chciałabym powiedzieć. Jeżeli chodzi o filmy, to nie będę ukrywać, że zainteresował mnie w tym roku film, który też nie jest filmem takim świeżym, powstał kilka lat temu i pod tytułem Kolonia. To jest film sensacyjno-szpiegowski, lata siedemdziesiąte w Chile i dojście do władzy Augusta Pinocheta. Film jest bardzo interesujący i nie będę tutaj wchodzić w fabułę szczegółową, bo jeżeli wejdę, to może ktoś nie będzie chciał już tego obejrzeć, a naprawdę warto, bo Chile to jest dosyć odległy kraj i też myślę, że inne kraje bardziej mogą przybliżać swoją kulturą niż akurat Chile. Warto ten film zobaczyć. Ma też pewne powiązania z drugą wojną światową. No, mnie i syna to zainteresowało na tyle, że zaczęliśmy też właśnie, jeżeli chodzi o kuchnię Ameryki Łacińskiej, też próbować testować różne potrawy, do czego zaraz dojdę tutaj jeszcze z pewnym wydarzeniem kulturalnym, które wiąże się z Wrocławiem, bo to też jest powiązane. I na pewno gdzieś tam w sferze dalekich, dalekich marzeń, może kiedyś, może, kto wie, nigdy życie nie wiadomo jak się ułoży, no, wycieczka do Ameryki Łacińskiej byłaby wielkim marzeniem, a już na pewno jego, on by bardzo chciał zobaczyć. I właśnie takie nietypowe kraje, na przykład Chile, mogłoby być tutaj na radarze, także bardzo polecam film. A drugim filmem, do którego ja osobiście wróciłam, znowu mam, jak to się mówi, potrzebę oglądania filmów wojennych i obejrzałam sobie cały sezon Czasu Honoru. Szczerze powiem, nie oglądałam tego filmu kiedyś. Oglądałam różne filmy wojenne, ale akurat tego filmu nie. Więc poświęciłam trochę czasu, żeby obejrzeć wszystkie sezony. Nie będę ukrywać, że sezon Powstanie trochę mnie zmęczył, bo bardzo dużo właśnie kwestii takich typowo wojennych, akcji z bronią, ale to przy którymś kolejnym odcinku to też się ma już w którymś momencie przesyt. Natomiast oczywiście obejrzałam sobie go i, i też no, wróciłam w ogóle do tej tematyki. E, zaczęłam się więcej nią interesować, więcej czytać, jakby mam potrzebę w tej chwili powrotu do przeszłości, trochę do, no, trochę do wspominania, trochę wspominam moich dziadków. E, mam też sporo listów, nie ukrywam, z, jeszcze z czasów wojny, którą oni też korespondencję prowadzili, także e, postanowiłam sobie troszeczkę posegregować właśnie zdjęcia, także, także też i tutaj właśnie przechodzę do kolejnego punktu jakby, czyli co jeszcze można robić jako hobby, jakie to, co, co mnie też zaczęło inspirować, a mianowicie do właśnie segregacji starych zdjęć. Nie chcę też, żeby one zaginęły.
I jest to też sposób właśnie na spędzanie wspólnego czasu. E, oczywiście, jeżeli ktoś chce to robić, bo nie każdy do tego tak podchodzi, nie każdy będzie chciał zajmować się starymi zdjęciami, też nie każdy je ma, no to, to też trzeba powiedzieć, ja mam ich mnóstwo, e, jeszcze z dziewiętnastego wieku również, bo mam, no, rodzina po prostu starała się przechować to, co można było przechować w czasie wojny i po prostu sporo tych fotografii zostało. No i postanowiłam właśnie zrobić taki album ręcznie robiony, scrapbookowy. Ja bardzo lubię w ogóle scrapbooking, uwielbiam robić tego typu rzeczy, tworzyć właśnie takie ręcznie robione kroniki. No i zabieram się właśnie za stare fotografie, będziemy tutaj z mężem i synem też przeglądać, wklejać, zajmiemy się po prostu tym, co jest w pudłach. A ja już się zajęłam, bo prowadzę też taki pamiętnik dla syna na przyszłość, może dla wnuków. Nie, i nie tylko, bo prowadzę też różne kroniki z podróży, gdzie wyjeżdżaliśmy, także to jest też sposób na spędzenie aktywnie czasu. Można troszkę wyszukać sobie informacji, coś tam podopisywać, powklejać mapy. Bardzo, bardzo lubię się bawić takimi rzeczami, także tutaj z takich dodatkowych aktywności może komuś coś polecę. Warto tutaj się, można też i pochylić nad takimi rzeczami, a na pewno będą pięknym wspomnieniem na przyszłość, prawda? Też będzie można sobie do tego usiąść. To jest takie moje absolutne hobby. Jeżeli chodzi o takie typowo relaksujące rzeczy, no to oczywiście tu wchodzę znowu w, troszeczkę w kosmetykę, no bo dla mnie relaks to jest też i wanna, a mianowicie kostki kąpielowe, świece, piękne zapachy, bardzo lubię, bo wtedy się odprężam, wtedy się relaksuję, wyciszam, także to zawsze mogę polecić. Polecałam już w różnego rodzaju ulubieńcach kostki Thalgo, uwielbiam je, po prostu uwielbiam ten zapach, kojarzy mi się z przeszłością, z bardzo dobrym czasem, także lubię i polecam. No i przejdę teraz do wydarzeń albo do miejsc, które miałam okazję zobaczyć w tym roku. Na pewno na pierwszym miejscu mogę polecić wydarzenie nasze we Wrocławiu. To jest wydarzenie, które się nazywa Gastromiasto. Znowu będzie powiązane z gotowaniem. Tak wiem, widać pewnie po mnie, że, że owszem, kuchnia jest mi bliska, ale to też jest, mówię, nasze wspólne spędzanie czasu, my lubimy, więc y, mamy trzy takie wydarzenia. One się odbywają cyklicznie we Wrocławiu y, w czerwcu, w lipcu i w sierpniu, albo nawet cztery, może jeszcze jest we wrześniu. Y, I to są dwa dni, podczas których można y, testować kuchnię z różnych stron świata, naprawdę z różnych. To nie jest tylko kuchnia europejska, ale to jest kuchnia, która przecież w ogóle Wydarzenie przyciąga masę ludzi, bardzo ciężko jest gdzieś zaparkować, żeby i odbywa się nad Odrą we Wrocławiu przy Ostrowiu Tumskim. No i my regularnie z rodziną idziemy sobie na to, spędzamy po prostu razem czas, spacerujemy dużo, próbujemy też tą kuchnię, testujemy, testujemy też napoje, także jest po prostu super. Jest cały dzień, akurat tak się złożyło, że pogoda za każdym razem sprzyjała, więc było naprawdę świetnie. I myślę, że jeżeli to wydarzenie będzie kontynuowane, to będziemy je odwiedzać, bo, bo to też inspiruje nas do różnych rzeczy, zwłaszcza mojego syna, który uwielbia gotować, więc inspiruje tego do nowych pomysłów, a nas do wspólnej zabawy. Także tutaj to polecam. Z takich dodatkowych rzeczy byliśmy w tym roku oczywiście, tak jak zawsze, w Cieplicach, bo bardzo lubimy to miejsce, uwielbiamy w ogóle Jelenią Górę. To jest też miasto związane z moim mężem, więc, a, a ze mną, jeżeli chodzi o studia, więc regularnie tam wracamy. No i oczywiście jak zawsze do hotelu Cieplice Medi i Spa, który jest takim naszym ulubionym hotelikiem. Mamy tam basen z wodami termalnymi i rodzinnie się relaksujemy. Bardzo polecam naprawdę Cieplice, okolice Jeleniej Góry do wspólnych spacerów, pogranicze polsko-czeskie. Robiłam film na ten temat, także tu nie będę w szczegóły wchodzić, można sobie wejść do tego filmu, ale naprawdę polecam te miejsca. No i byliśmy w tym roku też w Świnoujściu. E, oczywiście Świnoujście, znana miejscowość wypoczynkowa nadmorska, natomiast ja chciałam polecić e, osadę Wikingów, Jomsborg na Wolinie. E, też są takie dni Wolina, dni, e, w tym roku trochę pogoda nam niestety nie dopisała, e, ale wtedy można właśnie sobie rodzinnie spędzić też czas na takim właśnie wikińskim e, pikniku. No i oni mają też pyszne miody, miody też pitne i miody takie normalne do używania można sobie zakupić i naprawdę są rewelacyjne, także jeżeli ktoś jest w tych okolicach, a zwłaszcza w czasie miodobrania, to serdecznie polecam, bo warto tam zajrzeć. Co ja jeszcze sobie tutaj wynotowałam, zaraz sprawdzę. Wpisałam sobie ulubiony kanał na YouTube też, bo też mam swoje ulubione, które oglądam. Oglądam bardzo chętnie kanał Pondi, bo mogę się dowiedzieć dużo ciekawych, interesujących rzeczy, jeżeli chodzi o pielęgnację. Kasia jest naprawdę świetna, jeśli o to chodzi i tutaj polecam. Też Igę Pawlak oglądam, bardzo ciekawy kanał pod kątem właśnie makijażowym. Ona też ma dużo ciekawych treści. No i ostatnio właśnie oglądam Project Beauty, bo też tam znalazłam wiele ciekawych i inspirujących pomysłów, także tutaj też takie kanały. Oprócz tego oglądam oczywiście kanały podróżnicze, bo uwielbiam, czyli i Planetę Abstrakcje, i Bez Planu, i Podróże Wojownika, także tutaj bardzo lubię, mogę przynajmniej w sposób taki wirtualny przemieszczać się z tymi ludźmi po różnych krajach i to naprawdę jest bardzo ciekawe i inspirujące. Tym bardziej, że ja mówię, kiedyś Podróżowałam, więc zawsze miło wrócić do, do różnych miejsc. Wielu nie byłam, więc, więc przyjemnie pooglądać. I z takich jeszcze już na koniec poleceń może troszeczkę perfumeryjnych, bo w zeszłym roku w tych niekosmetycznych też powiedziałam o paru perfumeryjnych e, rzeczach, więc e, oczywiście tutaj dużej zmiany nie będzie od zeszłego roku. Dalej produkty Kayali mi się podobają, dalej e, produkty z Sol de Janeiro, czyli mgiełki, bo one są bardzo ładne i pięknie pachną. E, ale doszło jeszcze jeden zapach nowy, Opium e, Over Red, który w zeszłym roku, znaczy właściwie kupiłam dziesięć mililitrów z polecenia Ady Grodkowskiej i bardzo mi się podoba. To jest ten zapach taki wiśniowo-czereśniowy, cięższy, ale teraz na zimę jest po prostu idealny. Także słuchajcie, to myślę, że wszystko. Piszcie, jakie są Wasze odkrycia roku, może też macie jakieś swoje ulubione hobby, którym chcielibyście się podzielić. Chętnie poczytam, co, co tam u Was się dzieje. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!